dwudziestego szóstego luty dwa tysiące dziesiąty rok, jesteśmy na drodze gminnej. To jest, proszę Państwa, droga gminna i tutaj jak te płyną, to i prowadzi ten odcinek właśnie tej drogi gminnej, prowadzi do gospodarstwa pana Dudy, gdzie jest właśnie ta chora nieuleczalnie kobieta. O, tutaj proszę zobaczyć, jak sobie płynie. Chociaż jeszcze jest dosyć zimno, bo śnieg na polach leży i jeszcze deszcze nie padają i nie ma gwałtownych roztopów. O, tutaj widać, jak strumień sobie płynie i tutaj przez takie błotko tam w stodole pan Duda trzyma swój samochód i tędy ma wyjechać o każdej porze dnia i nocy przez cały rok, prawda, do, do szpitala z siostrą w y, nagłej sprawie grożącej utratą życia. Tutaj, proszę Państwa, no traktorem to tu może da radę przejechać po tych, po tych błotkach, natomiast nie, a tutaj jak płynie przez podwórko woda z drogi gminnej, a tutaj Państwo Dudowie wracają właśnie sobie do domu, tutaj tam samochód jest zostawiony i to jest, tak to wygląda. No, a innym, prawda, mieszkańcom gminy robi się drogi asfaltowe, prawda, nie wiadomo dlaczego. A tutaj spuszcza się po prostu z wody, z drogi gminnej wodę na teren gospodarstwa prywatnego. I nie można się doprosić, żeby to zostało naprawione.